Hey, don't you tell her I opened the door for you.
Nie mów jej, że cię tu wpuściłem.
That was a good meal,
To była dobra kolacja.
Sorry I'm late. Hey,
Przepraszam, że się spóźniłem.
You too.
Co słychać, synu? Mój absolwent.
I'm sorry I'm late.
Daruj, że nie było mnie na kolacji, ale teraz przyjechałem.
I thought I would come here.
Pamiętasz mojego przyjaciela, Dawiego?
What's up, Davi?
Jak leci? Nie podasz mu ręki?
Hi, Richard.
Cześć, Richard. To Agnes i Kathy, krewne Dawiego z Irlandii. Przyjechały na ceremonię.
Nice to meet you.
Miło was poznać. Wiem, że to Joe go wpuścił. Uspokój się. Nie masz tu nic, co warto by ukraść. Jak to? Mam mnóstwo przedmiotów kolekcjonerskich z całej Georgii. Z pchlego targu. Lepiej, żeby mi tego nie mówił. To Madea?
Yeah, it is.
Tak, ale nie chodź tam, kotku. Przywitam się. Idzie tu.
Hey, Bam, how you doing?
Bam, jak się masz? Pogadaj z kimś innym.
Hey, Madea.
Madea? Bam, powiem ci to tylko raz. Schyl się. Przywitałem się. To ma być schylenie? Madea? Wiem, że mnie słyszysz.
Madea.